Dzisiaj mamy Dzień Taty i tata dostał odpowiedni, e, <laughs> odpowiedni fartuch z przegródkami na wszystkie potrzebne rzeczy, najważniejsze rzeczy na grilla. To znaczy telefon, piwo, musztardę, ketchup.
Czekaj.
<laughs>
Gdzie jest? Tu jest musztarda. Tu jest ketchup. Ty za, za małe to jest. Czekaj, to jest taki dla dzieci ketchup, może tak będzie. Najpierw.
I musztarda.
Czekaj, tu jest musztarda.
Pokaż się.
Mhm.
<laughs> Jest jeszcze jeden prezent, który y, niestety idzie, to znaczy y, prezent został zamówiony dawno, dawno temu i nie zdążył dojść, także mam nadzieję, że zdąży dojść jeszcze teraz jakoś na początku tego tygodnia. E, zaraz powiem Tomkowi, co to jest. Wy jeszcze nie będziecie wiedzieć, wy się dowiecie dopiero, jak przyjdzie prezent. Tomek, ty masz tam jeszcze jeden prezent w tym.
No zaraz.
<laughs>
A, that's taxi, tak. <laughs> No, coś w tym jest. Coś w tym jest. Mm, dziękuję.
No, dzieciom podziękuj.
Dziękuję, Lencie.
<laughs>
Ja nie widzę tam ma gdzieś.
Co, podoba ci się?
No ba. Co z tego, że pada? Idę zrobić grilla.
<laughs> No na bank. Hej! No, my właśnie sobie siedzimy w domu, mamy obecnie ym, alert pogodowy, chyba pomarańczowy czy żółty. Yy, I ma, ma spaść strasznie dużo deszczu i ma być w ogóle o, strasznie dużo opadów, więc siedzimy w domu i nic nie robimy i oglądamy sobie właśnie Mami Doriskę. <laughs>
Mam buty.
Yy, a ty masz buty?
Mama, I will walk Mama Sofia when I meet her.
No tak, mama Eryki i Sofii dała ci te buty. Lena dostała od mamy koleżanki takie piękne buty, słuchajcie, zobaczcie. Buty nie były noszone w ogóle, dlatego że yy, kupiła je dla swojej córki, która jest w wieku Leny, a okazało się, że tamta córka powiedziała, że ona ich nosić nie będzie, bo nie, bo, bo jej się nie podobają. Więc yy, ostatecznie ma <laughs> ratunku! Więc ostatecznie Lena dostała te buty i dostała jeszcze jedne buty, ale tamte drugie są jej za małe, więc czekają właśnie na Lili. Tamte też w sumie noszone może raz, może dwa. Więc takie buty można nosić! Aaaa! <laughs> Ratunku!
To co? Wracamy do oglądania Mami Doriski?
Tak!
Tak?
Tak!
Dobra, to czekajcie, zaraz wracamy do oglądania. Oglądamy właśnie na moim telefonie.
<laughs> Włos mamy.
Dobra, no, to oglądamy.
Patrz, to karetka gorda.
O, widzisz? No, ale muszę wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że ten mały gremlin tutaj, ten mały gremlin, to w ostatnim czasie zrobił się tak po prostu marudny, paskudny, mój ci gremlinie, że cały czas tylko bije, albo bije, albo zabiera, albo wyrywa i właściwie no nie da się z nią dojść do ładu. Po prostu, słuchajcie, masakra. O Jezu, masakra. Ratunku, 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 ratunku. No tak, gremlinie. No i cały czas tylko bije albo ciągnie za włosy. O właśnie tak. I jeszcze się do tego cieszy. No, au, no. No, au.
Ła.
No, także, dobra, słuchajcie, ja tu z niej trochę powariuję i zabieram się jeszcze za robotę, bo muszę, muszę odkurzyć, muszę umyć podłogi.
Ła.
A w ogóle to w tym roku mamy plan taki, to wam już powiem. Mamy taki plan, tylko musimy się dogadać z naszymi landlordami, żeby pomalować nasze mieszkanie. Yy, I na pewno będziemy chcieli pomalować duży pokój, pokój dziewczyn yy, i łazienkę na dole. Yy, tylko musimy się dogadać z landlordami, żeby można było oddać po prostu im, yy, żebyśmy mogli odciągnąć sobie kasę od czynszu za farby, no bo, no bo malujemy ich mieszkanie, tak? Także plan jest taki, plan jest taki na, yy, na to lato, więc na pewno was zabierzemy ze sobą. Dobra.
Mami.
Gramy z Leną właśnie w, jak to się nazywa? E, Bukaru, czyli e, muł, któremu, który ma coś za dużo na grzbiecie i próbuje to zrzucić. Zresztą zaraz zobaczycie. Mam nadzieję.
Uuu! I coś co się stało? Co się stało, Lena?
No. Ah.
Co się stało? No, taka zręcznościowa gierka dla maluchów i nie tylko, bo dla dorosłych też jest fajna i dla dorosłych i dorośli też mogą się naprawdę fajnie w nią bawić, zwłaszcza że są trzy stopnie ustawienia i można, może być bardziej czułe, mniej czułe albo tak zupełnie bardzo mało czułe. W zależności od tego oczywiście, jaki poziom chcemy sobie ustalić. Uuu!
Oh no.
Co się stało? Co się stało? O, ej, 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 ej.
Oh no!
Ej! Ostrożnie!
Mommy, sama.
A my mamy teraz imprezę.
We have a put coming. Mommy, Lily have a put the comic.
Lili znalazła kamyki.
No, Lily put like a buzi.
Ach, do buzi włożyła. No to do buzi nie wkładamy.
Lily with a pluli, mommy.
No, a ja dzisiaj idę na kawę. Może w sumie zrobię sobie jakiś makijaż, co? Może zrobię sobie makijaż? Zdążę, nie?
Masz pięć minut.
Dobra, to mam pięć minut na zrobienie makijażu. Eee, idę dzisiaj na kawę z Natalią. Także będę się kawować w czasie, jak dziewczyny są w przedszkolu. O, czekajcie, odsłonię okno tylko.
Dobra, to ja robię sobie szybko makijaż. Mam pięć minut. Więc zazwyczaj właśnie tak wygląda mój makijaż, to znaczy masz pięć minut i musisz się streścić, także no, robię to, co mogę, ale <laughs> wiadomo, że w pięć minut nie zrobię niczego powalająco super, super, super. No ale tyle, ile zrobiłam, tyle zrobiłam. Także teraz się zbieram na kawę, zabieram rzeczy, zabieram kiecę i lecę. No, więc kawę już w sumie zdążyłyśmy wypić i herbatę.
I zjeść muffinka.
I, i zjeść, ale ja nie jadłam.
Nie.
<laughs> Ale, ale się pokazuje, że jesteśmy, że pijemy kawę, herbatę, gadamy sobie. Także spędzamy, spędzamy sobie, yy, jak to się babski dzień, jak to się mówi quality time?
Babski dzień.
A ja to tak, jak to po polsku się mówi?
Quality time, tak. Czas jakościowy.
Czas jakościowy. No, dobra, to się odmeldowuję i sobie gadamy dalej.